Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Początek marca, a więc miesiąca, w którym zazwyczaj obchodzimy i Narodowy Dzień Życia dwudziestego czwartego marca i Dzień Świętości Życia, uroczystość Zwiastowania Pańskiego. W tym roku uroczystość Zwiastowania Pańskiego z uwagi na przypadający w tym czasie Wielki Tydzień została przełożona na czwartego kwietnia, poniedziałek. Także i nasza pielgrzymka, nasza obrońców życia człowieka będzie w nietypowym terminie, bo mówiąc konkretnie drugiego kwietnia, drugiego kwietnia w sobotę zapraszam na Jasną Górę, na Górę Zwycięstwa do Matki Bożej Częstochowskiej Królowej Polski. Przypomnę program naszej pielgrzymki. dziewiąta trzydzieści. Msza święta koncelebrowana pod przewodnictwem arcybiskupa Wacława Depo metropolity częstochowskiego. Jak zwykle w kaplicy cudownego obrazu. W czasie tej mszy świętej będziemy składali przyrzeczenia duchowej adopcji dziecka poczętego. Po mszy świętej przejdziemy do auli ojca Kordeckiego. Tam przywitają nas ojcowie Paulini i wysłuchamy słowa księdza Przemysława Drąga, dyrektora Krajowego Ośrodka Duszpasterstwa Rodzin przy Konferencji Episkopatu Polski. Po tym słowie będziemy uczestniczyć, prowadzić modlitwę różańcową, a rozważania do tejże modlitwy tajemnic różańcowych przygotował i przedstawi nam ksiądz biskup Jan Szkodoń, biskup z Krakowa, wielki przyjaciel nas, obrońców życia człowieka, jest z nami od niepamiętnych czasów każdego roku na pielgrzymce na Jasną Górę. Z kolei o jedenastej trzydzieści pan Jakub Bałtroszewicz, sekretarz generalny Europejskiej Federacji dla Życia i Godności Człowieka, przedstawi referat aktualne kierunki działań Unii Europejskiej na rzecz nowej eugenicznej biopolityki. Bardzo niebezpieczne tendencje, nowe zresztą, ale nie od dzisiaj, rysują się w polityce Unii Europejskiej, tendencje godzące w życie człowieka. jedenasta czterdzieści mówiący te słowa przedstawi historię i aktualny program i warunki uczestnictwa w krucjacie modlitwy w obronie poczętych dzieci. O dwunastej tradycyjna modlitwa Anioł Pański, a o dwunastej dziesięć wysłuchamy referatu pana profesora Bogdana Chazana, wiemy, bohaterskiego ginekologa, profesora, dyrektora szpitala w Warszawie, i tytuł jego referatu Nie bójmy się stanąć w obronie życia. Po referacie profesora Chazana ksiądz Tomasz Kancelarczyk, wiemy, opiekun duchowy Szczecińskich Marszów dla Życia, współtwórca Bractwa i Fundacji Małych Stópek, przedstawi referat Kształtowanie postawy mężczyzn względem kobiet i nienarodzonych dzieci. Później prezes Polskiej Federacji Ruchu Obrony Życia, pan doktor Paweł Wosicki, wygłosi krótki Referat Obrona życia i rodziny. Nowe wyzwania. A wiemy, jak ważny jest to temat, bo tych nowych wyzwań współczesny czas niesie nam bardzo wiele i w wymiarze polskim, ale także europejskim i światowym. Po wystąpieniu pana doktora Pawła Wosickiego wręczymy nagrody laureatom konkursu imienia błogosławionego księdza Popiełuszki Pomóż ocalić życie bezbronnemu. Prac napłynęło ponad tysiąc trzysta z całej Polski. Cieszymy się, jury teraz ma dużo pracy, żeby wybrać z tej mnogości wartościowych prac te najlepsze i uhonorować laureatów właśnie w czasie tej pielgrzymki na Jasną Górę. czternasta trzydzieści. Droga krzyżowa na wałach. Tradycyjnie poprowadzi ją ksiądz prałat Stanisław Maślanka, asystent kościelny Krucjaty Modlitwy o obronie poczętych dzieci. Zakończenie pielgrzymki planujemy koło godziny piętnastej trzydzieści. Gorąco zapraszam jako jeden ze współorganizatorów tej pielgrzymki do spotkania, modlitewnego spotkania i apostolskiego spotkania na Jasnej Górze u stóp Matki Bożej Częstochowskiej, Królowej Polski. W roku jubileuszu, bo obchodzimy w tym roku sześćdziesiąt lat od złożenia jasnogórskich ślubów narodu polskiego, wiemy, zredagowanych, przygotowanych przez prymasa tysiąclecia, sługę Bożego księdza kardynała Wyszyńskiego. I pozwólcie, że przypomnę ten fragment jasnogórskich ślubów narodu polskiego, który odnosi się właśnie do obrony życia. Zacytuję. Święta Boża Rodzicielko i Matko Dobrej Rady, przyrzekamy Ci z oczami utkwionymi w żłóbek betlejemski, że odtąd wszyscy staniemy na straży budzącego się życia. Walczyć będziemy w obronie każdego dziecięcia i każdej kołyski równie mężnie, jak ojcowie nasi walczyli o byt i wolność narodu, płacąc krwią własną. Gotowi jesteśmy raczej śmierć ponieść, aniżeli śmierć zadać bezbronnym. Dar życia uważać będziemy za największą łaskę Ojca wszelkiego życia i za najcenniejszy skarb narodu. Koniec cytatu tego fragmentu jasnogórskich ślubów narodu polskiego, które i dzisiaj obowiązują każdego Polaka, każdego katolika i musimy je mieć zawsze na uwadze, planując swoje działania rodzinne, ale i społeczne, i przykościelne, i apostolskie różnego typu. Te śluby obowiązują nadal i musimy naprawdę walczyć o życie każdego poczętego dziecka, bez żadnych wyjątków. Jeszcze raz zapraszam na Jasną Górę, a przypominam, że na stronie wychowawcy, miesięcznika Wychowawca w w w kropka wychowawca kropka p l są materiały do zorganizowania i Narodowego Dnia Życia, i Dnia Świętości Życia, gratisowe, do ściągnięcia, zdjęcia, artykuły, wystawy. Zorganizujmy w każdej szkole, ale i także w parafii Narodowy Dzień Życia, Dzień Świętości Życia. Szczęść Boże!